Także... A, kurwa. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy miejsce na dysku jest. osiemnaście giga, dobra. Także cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w kolejnym odcinku piątego sezonu oczywiście. Na początek materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę oczywiście od was dla nas, także łapkę w górę strzel pod dzisiejszym materiałem. Nie zapomnij także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden subskrypcji na tym kanale, także strzel łapkę, strzel suba na kanał, napisz hashtag dzisiejszego filmu w komentarzu. Hashtagiem dzisiejszego filmu będzie hashtag oczywiście orka. Ja ci się postaram przypiąć serduszko, a generalnie na poprzednim odcinku byłem na bieżąco z, z przypinaniem, także myślę, że w tym będzie tak samo. Także napisz hashtag. E, zapraszam cię na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. Także zachęcam do, e, no, do zobaczenia, jeżeli ci tam nie ma, no to zachęcam oczywiście do wbicia. E, zapraszam cię także do linku w opisie, a dokładnie na stronę Eneba. E, Eneby możecie sobie oczywiście kupić jakieś fajne gierki na promocji, także nie musicie przepłacać, a strona jest dosyć legitna, bo jeżeli ja skorzystałem i wam promuję, także bardzo serdecznie polecam. A jeżeli wejdziecie, tak jak mówię, z mojego linku, dostaniecie jeszcze większą promocję na te gierki, które byście chcieli kupić, jak jest tam gdzieś drożej coś na Steamie, a na Steamie, jak dobrze wiecie, mało ni-, co kiedy trafi jakąś fajną promocję, a tam zazwyczaj widzowie są fajne promocje na tej stronie Eneba, także zachęcam do wbijania i oczywiście do kupowania z linków w opisie. E, tak jak widzowie mówiłem wam na poprzednim odcinku, że dzisiaj będziemy sobie e, tą działkę, którą żeśmy dostali, oczywiście jak dobrze wiecie, na poprzednim odcinku ten kto oglądał, ten dobrze, który, który śledził ten odcinek, e, ten dobrze wie, że e, chodziło tutaj o sołtysa, że nam dał działkę, e, ale wiecie, to jest taka działka, gdzie to pole jest dosyć takie, no sami jak dobrze widzieliście, w poprzednim odcinku żeście oglądali, ono się nie nadaje tak naprawdę do niczego, nie? E, no i tak jak mówię, na dzisiejszym odcinku wam postanowiłem, że po prostu pojedziemy dzisiaj z Pipciem. Dzisiaj widzę Pipciu być tak na odcinku. Na razie póki co nie wiem gdzie on jest, bo B M K jest na, na podwórzu. Dwa ciągniki stoją, bo z przodu stoi trzy P G oczywiście Ursus, a z tyłu stoi także Szałaj Massey Ferguson dwieście pięćdziesiąt pięć. E, także dwa ciągniki stoją na podwórku, a Pipcia nadal nie ma, tutaj nie widzę go, także w sumie nie wiem. E, zaraz prawdopodobnie ma przyjść, także dziś nie wiem gdzie on poszedł, ale dziś przyjdzie. Eee, I mianowicie tak jak mówię, dzisiaj orka oczywiście widzowie leci na pełnej. E, zaoramy sobie to poletko. Jak dobrze wiecie, e, sołtys mi mówił w sumie, że tego pola nie... O, jest właśnie Pipcio w bramie, jak widzicie. E, w swoim oczywiście widzowie już stroju czeka. E, to czekajcie, co ja miałem mówić? A, dobra, on się przywita.
<coughs>
Mogę się przywitać na odcinku.
Co będę się witać dzisiaj razem? No wina razem dziś dziś w live.
E, więc tak widzowie, e, sytuacja jest taka, że to pole nie miało być widzowie pod oranie, co nie?
To jest.
Także mówię, jak on przyjedzie i zobaczy, że pole jest zaorane, to powiem wam, że może być delikatna dzisiaj drama na odcinku, ale jeżeli dzisiaj nie przyjedzie, to prawdopodobnie czy przyjdzie czy jutro, czy tam kiedyś, to prawdopodobnie i tak i tak zobaczycie tą reakcję jego na to zaorane pole e, na odcinku, co nie?
No. No.
Bo, bo to będzie trzeba będzie widzowie nakamerować, bo to wiecie, to jednak będzie jednak fajna akcja będzie z tego, jak on tu przyjedzie do mnie, nie?
No, spoko, spoko.
No, urwie ci głowę i wywali do kukurydzy i weźmie grzyby.
Yy, więc tak jak mówię, dzisiaj orkę zrobimy sobie tego poletka, sobie zobaczymy jak to pójdzie, mam nadzieję, że dzisiaj widzowie bez żadnego wypadku, bez żadnej wtopy. Tak, no zobaczymy co nie.
Czym? No ty cichy w ogóle nawet nie posiadasz.
No jak, ciągniki przecież stoją na podwórzu, tutaj jednego mamy trzypeka, oczywiście z zieloną kabiną Kunow.
Takie... Ja do Waska zadzwonię, on przyjdzie nie
Yy, dobra, którym jedziesz?
Na te pola w ogóle nie posiadasz.
No to pole jest to sołtysa, to co na poprzednim odcinku co mi dał.
Mm. Ale potem będzie gada nagada, że mu pola robiłeś.
Powiem ci tak, zawsze to się musi dziać, a wiesz, lepiej teraz to mnie rozpocząć, już, wiesz, z sołtysem walkę, nie?
No, żeby...
Z najgorszym przeciwnikiem tej wioski, niż później, wiesz, z inną osobą, sąsiadem jakimś, nie?
Wszystkie. Ale ty wagi nie masz, to, to jest waga.
To bierz, to bierz szałaja.
A czym pojadę innym? Chyba że coś...
Dobra, daj mi, ja będę szałajem, bo ja na poprzednim odcinku tylko i wyłącznie trzypekiem jeździłem, bierz szałaja.
Pierdolę.
Tylko tak, pługi, które by to wziąć. Są czerwone pługi i są takie niebieskawe.
Tylko...
Mm, dobra, to ty weź czerwone.
A, a ty w ogóle... Słuchaj. Tylko w ogóle ty nic, nic nie robiłeś w ogóle wcześniej, to co ty chciałeś?
Yy, ale co, że czym?
Silnikami. Silnikami nic nie robiłeś w polu na razie.
Ale ja jeździłem trzypekiem wiele razy i dwa razy był na miniaturce już, także nie będę tym jeździł tym samym, nie?
A, bo ty, ty z lewety te maszyny od kurdupla kurwa ten ściągałeś wtedy właśnie. Takimi silnikami.
Yy, no tak, oczywiście, no to mówię, bierz ten czerwone pługi.
A ty nie wiem, czy w ogóle to ciągnie? Tym czepekiem.
Mm, Trzypek da radę, ja się bardziej boję o szałaja, wiesz, bo szałaj ma tam chyba moc zmniejszoną. Yy, już podczepiamy oczywiście sprzęta, dobra.
O.
Jabaj do góry.
To się reguluje? To się reguluje też te, te deski, czy nie?
Yy, to chyba nie te pługi.
To nie te, te pługi? Nie trzeba nic regulować?
A to musisz w tym zobaczyć, w ciągniku, na myszkę. Ale to chyba nie te.
Ale to coś jest na, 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 na X.
Tutaj nic się nie robi. O.
Jak się nie robię, patrz. Do cięcia jest, widzisz, od miedzy.
A to ten kraj, krajownica do tego, do miedzy. Ale to żeby to regulować, to musisz chyba w tym.
Tak, możesz sobie te...
A bo to nie jest te pługi.
Czy? To nie są te pługi chyba.
Nie, to nie jest te pługi.
Piękny myszko coś jest, nie wiem co to jest. Chyba.
Tu mogę sobie, o, patrz.
I rura.
Mm, dobra, czekaj, ja podpijam tamte. O kurwa, czekaj, bo on był zapalony. Ja myślałem, że nie był zapalony, dobra. Yy, sobie przybliżę widzowie kamerę, tak że wiecie, żeby było ogólnie polsko i elegancko, nie wydanie. Dobra, elegancko zajedziemy szałajem.
Można powiedzieć, można powiedzieć Mitowski, że pierwsza orka będzie, można powiedzieć, yy, polskim zestawem.
No i ogólnie powiem ci, że chyba w Farmingu w sumie dwadzieścia dwa, bo nie nagrywaliśmy czegoś takiego chyba jeszcze, nie?
Mm, no chyba nas to...
A bo jak nagrywaliśmy, to na pewno nie takim zestawem. Ty, ale ci, ty, bo belka mi została na dole.
To trzeba było ją ściągnąć jeszcze, nie?
Dobra, jedź, ty jedziesz pierwszy, czy ja mam jechać?
Ja nie wiem, gdzie to pole jest. Mnie nie było wtedy.
No to weź się odsuń trzypekiem i pojedziemy tyłem, jakby co.
Odsuń się, czekaj, wiele się odsunę. No jechaj, masz.
Yy, to pojedziemy sobie dalej to polną drogą, tam gdzie wtedy jechał ten gościu z tymi, z maszynami. Dobra, piątka jest wrzucona, elegancko wrzucona.
No chyba sołtys jechał. Na dworsku.
O.
To czekaj, kurwa. Ja pierdolę, to nie jeździ tak jeździ.
Powiem wam tak, widzowie, co jak co, pogoda generalnie dopisuje, także jestem zadowolony, że dzisiaj tutaj tą orkę uda się nam zrobić.
Ale...
Lepszy, lepiej by popadało, lepiej by było, lepiej by to szły te pługi, bo to...
No to wiadomo, jakby popadało, to wiadomo, że tak, oczywiście wtedy to się zgodzę, wtedy będzie mokro, wiesz. Bo teraz to naprawdę widzowie ziemia jest taka dosyć, no...
Pogoda.
Sucha, nie mogę nie powiedzieć, że nie, także będzie ciężko, bo to jednak wiecie, jak jest to suche, to to się nie chce wbijać. Te wiecie, te nie wiadomo jakie byśmy mieli lemierze nałoszczone, to i tak, i tak widzowie to nie pójdzie, dobrze wiemy. E, także ten, kto się w sumie tym tak bardziej mniej czy więcej interesuje albo wie, to wie, jak sytuacja wygląda przy orce, przy, wiecie, jak jest mokre. E,
Wow, to jezioro, to jest nasze czy nie? Czy będą łowić ryby? O, kij odniosły.
mm, to nie, co ty. A ty się to jest yy, ogólnie gminny teren, co nie?
Gdzie jakbym się popytał?
Bo to jest razem z tym młynem, nie wiem co tam w sumie jest, tam coś sprzedaje.
Aha.
No to w sumie to należy do tego tak naprawdę, co nie? Także...
Stary. To ty mi kurwa jakieś pole dałeś zgutkowskie.
No i zobacz, że to, to, to pole właśnie tak się prezentuje i on to chciał, żeby to pole było pod krowy. No i zobacz głupka.
Ale...
Czy to pole się, czy to pole się... Czekaj, ja opuszczę delikatnie sobie zaoram już.
No powiem ci to, że to się nie nadaje ni do czego. Ani do y, trzymania to krów, żeby to kurwa te, nie wiem, pastwisko bo coś.
Tak, tylko że tam musisz y nacisnąć, nie?
O.
No to od razu jak sobie puści, tylko tak, żebyś na jeden nie najechał, nie?
Jeszcze? Patrz to.
Je, jeszcze, jeszcze. No już.
No i teraz wy?
No.
No i co, jedzie czy nie?
Dobra, elegancko. No i zobacz, weź sobie wysiądź i zobacz, kurwa, jak to pole wygląda.
Pokaż.
I on to chciał orać. Znaczy się, on to chciał dać krowom.
Ja pie...
To takie habety, takie krzaka, żeby jadły.
Ale to... Ale to kurwa...
Przecież to same chaszcze są.
To zarosło to ryśnik, kurwa, nie wiem, co oni z tym robią.
No zobacz, patrz. Tu masz kwiaty, tu masz kurwa y, tego, nie wiem, czy to rzepak, co to jest cholera.
No.
No to wszystko, to wszystko, wszystko tu na, na rośnie. Tu jakieś mlecze rosną, no popatrz, co się dzieje.
A co to jeszcze chciało robić w ogóle? W tym polu?
No on tutaj będzie budował wioskę, znaczy się wioskę, yy, dom jednorodzinny do syna.
Gdzie? Na takiej górce?
Ty, ale to bagno, to trzeba będzie uważać tutaj po tej stronie.
Pa. No. No dziury kurwa jak antylopy. Ale sy kurwa.
Bo dosyć tutaj powiem ci za, nie za ciekawe co jest, nie?
Ja mam to pole w ogóle nawet, nawet nie brał, nie brał w ogóle. Gdzie, nie wiem.
No ale ja to tak wziąłem, wiesz, bo ja to troszeczkę mm, tak pomyślałem, żebyśmy wzięli pod, pod zasie, co nie?
Biedny żyjesz.
Jakaś pszenica, cokolwiek, ale to kurwa niczym, wiesz, bo to by trzeba było pierwsze coś yy, nawieźć, nie?
Mhm.
Jakiś nawóz, kurwa, coś zasiać by trzeba było, bo to bez tego to nic nie wyrośnie tutaj, nie?
Proste. Bo to proste pole jest, to trzeba było, nie wiem, rzodkiew wiolisto.
Bo to kurwa jest sam ugór, nie?
Rzodkiew wiolisto, jakieś górzyce posieć może by na początku.
O, no właśnie, mówię, jakiś fajny poplonik, żeby to coś kurwa tam ruszyło, co nie?
To nie, to nie wiem, próbujemy, to nie wiem jaka to klasa jest, ale...
No to dobra, no to pługi są kurwa opuszczone, no to ja powoli jadę do przodu, co nie? Będę powoli orał. Tylko mówię, ja nie wiem, czy tym szałajem to pójdzie, bo to kurwa to jest sobiutkie coś.
To nie wiem, ja... To nie czy pod tę górę wiesz, to jest taki jeszcze teren wzięliśmy, to to już w ogóle tego tego tego.
Dobra, mówię, idzie, no idzie, no. Ja czwartym biegiem jadę.
No ja wiem. A ciekawe, gdzie cię pokazujesz czwarty biegiem jedziesz. Mój też.
Yy, a ty ile? Ja jadę dziesięć na godzinę. Ty kurwa, dobra, orka idzie kapitalnie.
Ja na razie. Na razie jadę y, szóstką.
Ja dwanaście jadę.
Ile to w ogóle to hektarów ma to pole tak na oko?
Dobra, bo ja myślałem, że gorzej to będzie szło, ale Pipcie powiem ci, że te pługi to elegancko z tym szałajem, nie?
Chłopaki z kibi do czarna ziemia idzie.
Ja myślałem, że to gorzej będzie, naprawdę będzie gorzej szło, nie?
No ale to na dwa zestawy to szybko by poszło, jakbym John Deere'a jakiegoś.
No oczywiście. Ja myślę w dzisiejszym, no, do dzisiejszym odcinku zrobić sobie tak, że zaorać sobie połówkę. Jak się uda oczywiście zaorać, zaorać połówkę, to będzie bardzo dobrze. A resztę sobie widzowie oczywiście dokończyć na, jak dobrze wiecie, na live, co nie?
A mamy tylko jedno pole na razie mamy, kurde, a resztę pól. Przecież dzierżawy maszyny mamy, ale pól nie mamy.
No to, to, to się ogarnia, ale to, to trzeba po prostu tak zrobić, że będziemy zarabiać powoli.
Naprawdę. No.
Nie chcę tutaj żadnej dzierżawy chyba w sumie brać, bo to jest w sumie tego odcinka tak naprawdę. To trzeba tutaj uważać, bo tutaj widzicie, dosyć dużo jest błoto. Ale zobaczcie, szałaj to naprawdę widzowie idzie kapitalnie, nie?
Kurwa, po... Ryczka.
To naprawdę idzie kapitalnie robota tym.
A powiem... Powiem ci trochę ry ryczka po tej trawie, bo ty kurwa jakiś, nie wiem, wilgoty trochę?
Mówię, to jest taki jakby ugór, można powiedzieć. No w sumie jest to widzowie ugór, bo widzicie, to wszystko tak naprawdę naraz rośnie, nie wiadomo widzowie, kiedy ta ostatni raz widzowie ta, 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 ta ziemia w ogóle została tutaj ruszana i w ogóle korzystana, albo cokolwiek widzowie było tu na tej robione.
No.
No tak naprawdę widzowie nie wiem, ale domyślam się, że to byłoby kurwa, nie wiem, z pięć lat ponad.
Tak, pięć lat, kurwa, to, to, ty może, słuchaj, to może coś yy, pod ziemią się kryje?
To nie, no tak to nie przesadzajmy takie rzeczy, to na pewno tu nie ma.
Z wojny, z, z wojny, może to wojna jakaś była? No to możesz wiedzieć, co było tutaj.
By trzeba było zamówić jakiegoś detektywa, albo nie wiem, tego odkrywcę, żeby tutaj sprawdzić, co się dzieje pod tą ziemią.
No, po tego wiedzieć na pewno to.
Ale może coś by się znajdowało, skoro tutaj pole nie było ruszane przez kilka lat. Kil... Nie wiem w sumie, przez... no to prawdopodobnie kilka lat. Także, wiesz.
No, kamienie nawet co. Tu musiał jakiś budynek stać wcześniej, wiesz?
No, chyba kamień życzony na szaniec.
To ja wiedziałem, byłem wcześniej?
No.
Nogami wracałem? Na, na rynku byłem.
Tam na tym ryneczku tam? I co tam ludzie sprzedają?
Tak, byłem. No powiem ci, truskawki sprzedawali, chleb tam...
A no to w sumie ta, bo ta pora taka no letnia, no to tak, no.
Yy... Ale wiesz, za chleb kurwa siedem złotych. Krojony.
siedem złotych za bochenek, prawda, to?
No.
Ale to jest tak, a dobra, to jest taki kareja, to jest w sumie taki swój robiony domowy, czy taki po prostu sprzedawany, kupo, kupowany w piekarni i sprzedawany jako swój?
W piekarni chyba w pieku, no.
No to w piekarni oni kurwa kupuje potem taki, a on był już krajany, co nie?
Właśnie, że nie, że musisz sobie pokroić na maszynie.
Aha, no to kurwa prawdopodobnie może nie był w piekarni kupowany.
Chyba. Nożem. Nie wiem właśnie też.
Też w sumie nie wiem. No a tak się domyślam, bo tak zawsze robię, kupuję kurwa w piekarni, a potem jadę tam sprzedawać za tego.
Skąd się jaja by... Te jaja tam były jeszcze, coś tam jeszcze było. Ale ja to mam swoje mamy.
No to wiadomo, to jest takie targowisko, takie tutaj, takie miejscowe, co nie? Także ludzie to sprzedają, wiesz, to wszystko swojskie, co nie?
No właśnie, a z tym tym? Z tą borą to kiedy przejdzie ten ten napis?
Yy, Sanepid ma przyjechać, to jak mówiłem, jak będzie osiemset łapek pod tamtym odcinkiem, a tam jest sześćset osiemdziesiąt, także brakuje im sto dwadzieścia łapek, żeby był ten odcinek, nie?
No to właśnie, dawajcie łapki i, i lecimy.
No ale Sanepid było umówione coś za tydzień dopiero, nie? To mówię, gdzieś w okolicach dziesiątego filmu na serii Bracia Polskiej Farmy piątego sezonu. Jakby ktoś widzowie pyta, bo daliby komentarze, yy, yy, w komentarze, były pytania w komentarzach odnośnie widzowie serii yy, z, yy, od starości do nowości.
Ale ty... No. Starości, do nowości, tak?
Ta seria widzowie nigdy nie będzie kontynuowana i jakby co, zostaje po prostu wyłączona z kanału.
Albo...
Yy, naszą serią, którą będziemy teraz kontynuowali i będziemy nagrywali na tym kanale, to jest właśnie aktualnie ta, którą teraz oglądacie i nagrywamy odcinki.
No.
Także jakby co, nie pytajcie o to już, bo teraz wam odpowiadam, nie będzie kolejnej nowej serii, ani z dziewiętnastki, ani z dwudziestki dwójki, będzie tylko i wyłącznie ta seria, która aktualnie teraz jest nagrywana na kanale.
I jeszcze coś jakieś były chyba tam komentarze z tym.
Eee, że będzie Jackson ty, na tym tym.
Nie, nie będzie widzowie Jasona Geruli już na kanale i na serii. Także nie pytajcie widzowie o Jasona, bo Jason się widzowie już nigdy nie powtórzy na kanale. Nie będziemy setni, setki razy powtarzać tego samego tematu, tego samego mordercę i te, tych samych odcinków z tą postacią, bo to jest widzowie bez sensu i jeżeli chcielibyście wiedzieć, to nie ma takiej możliwości, żeby on powrócił. Tej rzeczy po prostu, że nie da się tego odtworzyć w taki sam sposób, żeby to fajnie wyglądało w Farmingu dziewiętnaście. Niestety, ale nie jesteśmy w stanie widzowie dodać tej maski Jasona, która była w Farmingu dziewiętnaście, a do dwudziestki dwójki, także odpala temat Jasona.
Coś się chyba zagrzało ten chyba czepek. Daje radę już z tymi pługami. E, e, a pługi to w spód poszli, chyba trzydzieści centymetrów chyba od ziemi.
No ja powiem ci tak, że szałaj to naprawdę idzie fajnie robota i fajnie mi się ora, nie powiem, że nie.
No ale ty, ty szybciej jedziesz. On mi co chwilę przerywa. Raz tak jedzie ósemka, raz idzie trójka i to tak no zmiana tak się przestawia, kurde, nie wiem czemu tak jest.
Robota idzie kurwa jak szlak. Robo, ro, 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 robota idzie fist.
Ale pługi to powiem wam, no kupę lat będziemy mieć moim zdaniem chyba. Myślę, tak z...
No to pługi a pługi, naprawdę są fajne, co nie, co nie powiem, że nie.
Myślę, że będą gorsze, wiesz.
O.
Nie będę się wbijać. Bo raz takie były na Boćkowie chyba mieliśmy. Pamiętam na serii to w ogóle po wierzchu tylko robiłeś. No, ale to było z dziewiętnastki jeszcze wtedy.
A to tak, no to było tak zrobione. Ty jak tu przyjedziesz, to weź tutaj, ja to na ciebie poczekam. Ja sobie zgaszę i na razie widzowie szałajek sobie odpocznie. Tak wiecie, no, no nie ma widzowie co tak widzowie bez sensu tak piłować, nie?
A ty...
Tak na razie sobie poczekam i sobie tu przyjedziesz, ja sobie to zrobię screena.
Ty słuchaj. Ty słuchaj. Ty słuchaj.
No.
A te krzaki to w ogóle to tak nie bierze ci powiem. Wiem, że trzeba tak?
Yy, ciężko jest, bo to trzeba będzie chyba prawdopodobnie poprawić agregatem.
Aha, agregatem.
Bo kurwa, jak widzisz, coś to nie chce iść, nie? Tak sam to zauważyłeś.
Tam, tam jakiś agregat jest chyba, radło małe chyba, jeszcze mi się zdaje. To może w ziemi jakoś to puch, nie, jakoś to może pójdzie to.
Yy, czekaj, ja sobie tutaj fajnie zrobię pod miniaturkę, widzowie, także poczekajcie chwileczkę.
No bo zostaje, widzisz, krzaki zostają z gałęziami, to nie wiem. Jeszcze? O, patrz, nie daje rady.
Oj, czekaj, kurwa, tu nie tu, tu nie tu, tu nie tu.
Sadza idzie. To chyba nie te paliwo dali, wlali. Jeszcze? No, możesz chyba zdjęcie robić, bez kapci.
Czekaj, bo wjechałem w takie krzaki, że to chuj teraz, kurwa. Użyłem ten krzak niepotrzebnie tutaj.
Żeby podjechać jeszcze do przodu bardziej.
Dlaczego mi się to nie chce pomalować?
No i ci po, po, po modele do tego, do tego drzewa. Żeby plony dobre były.
O.
Tu jakieś kurwa ten jest chyba. Drzewo, ścięte, ale nie wiem, czy to jest znane. Taka skała tutaj. Może tu coś nie żyje? Szlak robię.
Weź tam z tyłu zaświeć światła w y, trzypeku. E, no, no w trzypeku.
A po co? To nie. czternasta godzina, co to trzeba świecić? Czy jak?
Mm, a dobra, weź wyłącz. A daj, y, przytrzymaj kontrol i fy.
No. A co po co?
No weź to sprawdź.
Kontrol i co?
No i fy. Czyli w tym chyba nie działa w tym.
To co? To znaczy nie będzie działać.
Dzia tutaj, a tu pokaż. Nie, nie ma tu tych świateł tych. No to zrobimy tutaj.
Mówiłem ci, to nie będzie działać.
No, bez chlapaczy dali mi, sprzedali mi kubki, to też bez chlapaczy jest.
Dobra.
Traktor na firmie
Mm, weź się odsuń.
No.
Weź teraz wsiądź do, do szałaja i wyłącz światła.
I co to tak się bawi światłami? No.
Dobra. Możemy jechać widzowie dalej orać.
Kurwa, jaki luz.
Łogiń. No dobra widzowie, bo w sumie widzowie żeśmy dużo jeszcze nie zaorali.
A kiedy bruzdy są?
No w sumie malut, no, no dobra, prawie pół pola żeśmy zaorali.
Jak dużo?
A już mamy szesnaście minut odcinka, także to powiem wam, że ten czas na odcinka widzowie dosyć szybko leci.
No.
Nie wiem w sumie widzowie jak. Dobrze, nawet jeszcze nie porozmawiałem z wami, w sumie dawno, no dużo tematów w sumie jeszcze nie powyciągałem na odcinku. A tak naprawdę widzowie mamy szesnaście minut odcinka, także no dosyć, dosyć, dosyć szybko to zleciało.
No.
Bo tak naprawdę to jeszcze cztery minutki niecałe i będziemy widzowie dwadzieścia minut odcinka. A jak dobrze wiecie, przy nasze odcinki średnio trwają właśnie te dwadzieścia minut, także za niedługo prawdopodobnie będziemy kończyli.
Mm. Tylko słuchaj, największy chyba film był chyba trwał, nie wiem, chyba z trzydzieści siedem minut chyba.
Ci... Aż tyle?
No raz tak było, ale to było chyba z,
Nie, a nie czasem dwadzieścia osiem?
z Jacksonem chyba było, bo to była taka, taka historia, że było, wiesz, że cywile to...
trzydzieści siedem? Nie ma szans.
Nie wiem, coś takiego mi się zdaje, że było.
To kurwa trzydzieści siedem to tak jak normalnie by w telewizji jakiś serial był nagrywany czterdzieści pięć minut.
No, skazane chyba.
Odcinek. Nie ma szans.
Jak nie ma szans. Da, wszystko zrobi, jak wiesz, jest temat jakiś, wiesz, to nawijasz co chwilę, to wiesz.
No ale to kurwa, to, to ja wiem, że było maksymalnie te dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, ale trzydzieści siedem nie ma chuja.
Albo coś takiego było, albo zróbcie prace polowe, no i teraz macie prace polowe i zobaczycie szybko, wiesz, no.
Ale nie, na pracy polowej to by się nie dało trzydzieści, trzydzieści pięć czy trzydzieści siedem minut gadać. Ale odcinek by trwał, bo to na luzie, bo wiesz, byś tylko jechał i orał, co nie? Ten dany temat był w polu, to tak, ale gadać to nie ma szans. A tak wiesz, tam z Jasonem jak była taka sytuacja, że były takie akcje, to tam na, na luzie dało się te trzydzieści pięć minut zrobić odcinka i tam i fajna akcja by się kręciła i się gadało, co nie?
No. To gadka była.
Także to na luzie, nie?
Albo dodatek i rura w pole.
Ja nie mówię, że nie.
Co nie? No.
No ale mówię, samym tematem takim, żeby w polu robić pracę polowe i gadać i robić trzydzieści pięć minut odcinka, to jest y, dla mnie, no temat taki słaby, bo to no mało by kto by, to szczerze nie oszukujmy się, mało kto by oglądał do końca taki odcinek, to nie?
No ale... No ale niektórzy youtuberzy to kurwa nagrywają nawet pol, e, prace polowe. I jakoś kurwa ten. Nie narzekają. I jakoś, jakoś gadają, nie wiem, jakimś temacie, nie wiem, z reala coś tam, nie wiem. No co u was tam śnieg pada, czy nie? Jak tam u was jest, u nas jeszcze kurwa, nawet jeszcze śnieg leży. A na plusie jest. No, dziwne, co nie?
Eee, dobra, teraz tak, to pole tak wygląda troszkę tak średnio, bo kurwa trzeba by tak.
No, niektóre te. Te, słuchaj, niektóre te nie wzięło, widzisz? Pa, krzaków.
Mówię, bo to by trzeba było pojechać kultywatorem chyba. Tak obstawiam.
Pa, zniszczyli mi się te. Pługi tobie też, czy nie?
Mm, nie. No mierze wytarte w twoim, co nie?
No, mi się zniszczyli już. No, wytarta, co nie wiem, że od czego to zależy. Może jakaś gleba taka słaba jest, nie wiem, o co to chodzi.
Zobacz, taka sytuacja jest, bo teraz tak. Dobra, ja sobie postawię tutaj trzy P K. Znaczy się, jakiego trzy P K? Weź to dokończ, no. Ja sobie postawię tutaj szała, sz, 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 szałaja, szałaja.
Powiem wam, że trochę majaki zostało, ale to musi, musi tak zostać, bo musi trzeba było agregatem przewalić, mówiłeś.
To by trzeba było właśnie, mówię, agregatem, bronami, coś tego typu, wiesz. Coś tego typu.
No to tak kurwa przywiózł ten właśnie ten z firmy, to na pewno to masz tam.
Wtedy mi nie było w zakupach.
O, dobra, elegancko sobie trzypek fajnie stoi. A ty się... Ciągle zajmuję na, na, na masę Fergusonowicza, mówię trzypek. Cały czas mi się to widzowie myli. Nie wiem czemu tak.
To jest torba ruska. <laughs>
Eee, dobra, weź trzypeka, zgaś. I tak jak widzowie, jak mówiłem.
To was kurwa chodzi tak?
Pół pola mamy zrobionego, pół nie, także mówię, resztę prawdopodobnie sobie dokończymy gdzieś tam na streamie, czy tam gdziekolwiek. Mm.
No, słuchaj, można teraz sadzić ziemniaki tutaj.
No.
Na, na handel.
E, także w sumie tak. E, dzisiejszy odcinek głównie się opierał na pracy polowej, zobaczymy w sumie jak go przyjmiecie, także daj łapkę w górę, nie zapomnij oczywiście o tym, e, strzel oczywiście e, subika na kanale, także o tym nie zapomnij. E, zapraszam na grupę na Facebooku, do odwiedzenia oczywiście link w opisie, macie do strony Eneba. Coś może fajnego traficie, także co was zainteresuje sobie zakupicie. Dzisiaj na był Pipciu na odcinku.
No co powiem, do zobaczenia w kolejnych odcinkach gdzieś z Braci Polskiej Farmie. Łapę, łapeczkę zostawicie kurwa, po dzisiejszym odcinku dużo. To będzie kolejny odcinek. Heja!
E, także miłego dnia wam życzę. Dzisiaj chyba mamy środę.
A jak?
Nie, wtorek.
Jak środą.
Środę, także miłego popołudnia środo... Śro, mi, miłego popołudnia środowego. Trzymajcie się, dzięki jeszcze raz za obejrzenie i nara.
A jak?